Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym Państwu zaprezentować książkę Świat Mundka Katarzyny Wasilkowskiej. Jest to książka dla nastolatków, ale również dla ich rodziców. Małe miasteczko Kopytkowo, starsi mieszkańcy celebrujący spokój tego miasteczka, dorośli przegryzający gorzkie pigułki niespełnionych karier i nastolatkowie. Szkoła, targ, uliczki, urząd. Wydawałoby się, że nic ciekawego. Ale nasza autorka Katarzyna Wasilkowska zabiera nas w świetnie napisany i opisany świat nastolatków i ich rodzin. Poznajemy Rajmunda, tytułowego Mundka, który chce zostać rysownikiem i twórcą komiksów. Poznajemy Ingę, chudziutką bokserkę, blondynkę z wielodzietnej rodziny. I wydawałoby się, że to dwójka bohaterów i to wszystko. Nie, to nie wszystko. Mamy więcej świetnie opisanych postaci. Naszą uwagę na pewno zwróci ekscentryczna ciotka Mundka, która ma lawendowy ogród. Mamy też świetnie rozpisaną postać postrach miasteczka, wieloletnią dyrektorkę Leokadię, panią Leokadię i kolegów i koleżanki Mundka i Ingi, rozrabiających bliźniaków, czy wiecznie głodnego bramkarza Kazika, przyjaciela Mundka. W książce zderzają się marzenia nastolatków z wizją rodziców. Uczestniczymy w rywalizacji o nagrodę, ale ta rywalizacja jest podkręcana przez niespełnione marzenia i ambicje rodziców. To, co przyciąga w tej książce, to świetne dialogi, świetne postacie i opisany świat nastolatków. Jest to książka zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci, dla nastolatków. Świetną recenzję napisała Joanna Olech. Świetne dialogi, postaci z krwi i kości, kawał prawdy o relacjach dziecko-rodzic. Ta kobieta świetnie pisze, to pierwsza liga. Serdecznie polecam. Katarzyna Wasilkowska, Świat Mundka.